Defy Damage to zupełnie nowy system ochrony i wzmocnienia włosów. Przede wszystkim dzięki zawartości Quadramin Complex, czyli ekskluzywnej mieszance protein o zróżnicowanej masie cząsteczkowej od 150 do 2,5 tysiąca. Dzięki temu mamy włos odbudowany od samego wnętrza po łuskę włosa. Zawiera również argininę. Arginina jest aminokwasem, który jako pierwszy ulega degradacji podczas koloryzacji czy podczas codziennej stylizacji włosów. Dzięki wysokiej zawartości argininy właśnie w tej linii włosy odzyskują siłę oraz piękny wygląd. Mamy również olejek z dzikiej róży, który jest bogaty w witaminy. Bardzo łatwo wchłania się we włosy suche, zniszczone, odżywiając je. Olejek z dzikiej róży również redukuje puszenie oraz plątanie się włosów. Wszystko to, o czym mówię, to nic innego jak rewolucyjna technologia liposomalna. Liposom uwalnia składniki odżywcze do włosów wtedy, kiedy wysycha. Otwiera się i składniki wędrują do naszych włosów. Jakie są zalety tej technologii? Przede wszystkim jest niewyczuwalna i niezauważalna, przez co włosy nie są obciążone. Składniki odżywcze stale uwalniają się do włosów, przez co są długotrwale odżywione. Linia zawiera 4 produkty. Jest to szampon, odżywka, maska oraz czwartym produktem jest Protective Shield. Protective Shield to krem, który zabezpiecza włosy przed wysoką temperaturą przy codziennej stylizacji.